Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach. Tutaj przychodzę z tematyką aktualnościową. No, dostałam paczkę od widza i w tej paczce są ciekawostki. Powiem, już otwierałam tą paczkę, ale się nie nagrało. Także tutaj na żywo, także pokazywałam Wam, jak jest ładnie zapakowana, a potem dostałam komunikat, że się nie nagrało. Także tak, no to robimy y, ciąg dalszy. Na szczęście wyjęłam tylko dwa flakoniki, także może jeszcze opowieść jest do uratowania. Od pani Marii, która ogląda moje filmy, dostałam paczkę z perfumami. Ludzie często mi wysyłają jakieś flakoniki, które im zostały, których używali, ale na przykład teraz nie mogą. I tak samo jest tutaj. Pani Maria mówi, że są to perfumy, które lubi, podobają jej się, ale do pracy ich nie używa, jakoś nie pasuje. I wśród tych teraz się, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawa rzecz, Mon Guerlain w takim oto kartoniku, to chyba jakaś była tasiemka, nie wiem jak ona, czy to, aha, to jest gumeczka. To możliwe, że to było jakoś tak mm, owinięte. Ja nie widziałam czegoś takiego, tak jak będziecie kupować, to słuchajcie, to wygląda dobrze, także na prezent dla kogoś fantastycznie. I tu w środku był, tak jak mówię, otwierałam, a okazało się, że się nie nagrywało. Był flakonik, perfum Mon Guerlain, perfum z roku dwa tysiące siedemnastego, które są naprawdę, to jest bardzo dobry produkt i zostanie moim zdaniem już w marce i takim flagowcem marki na lata. Wiecie, to Guerlain jest marką, która przez wieki była marką rodzinną, już tak właściwie tak można powiedzieć. No i powiedzmy na początku tego wieku, no zmienili strukturę własności, no sprzedali tą rodzinną markę, ale wielu członków tego zacnego rodu jest aktywnych perfumowo. Jeden z najmłodszych pracuje, Paul Guerlain, pracuje dla dużego laboratorium perfumowego, a pani Patrycja de Nicolai ma własną markę. Także tutaj marka już pod now-, nowymi auspicjami, zatrudniawszy nowych perfumiarzy, dała radę. Zrobiła no, rzecz, no myślę, że przejdzie do historii bezdyskusyjnie ten zapach. I co ciekawe, ma wielu, wiele zamienników, ale naśladowców może mniej. Kolejna rzecz, jaka była, to była mgiełka The Body Shop. Jak wiecie, The Body Shop zniknęło z polskich, z polskiego rynku, nad czym ubolewam, bo mieli bardzo ładną, spójną ofertę, dosma-, wysmakowaną po prostu pod względem estetycznym. Bardzo, bardzo duża strata. Także idziemy dalej. Mniej więcej wydaje mi się, że wiedziałam, co jest w paczce, ale w tym czasie chyba miałam trzy korespondencje o podobnej treści. Możliwe, że mi się to wymieszało. Także wyjmuję powolutku. To jest Avon Attraction.
Słuchajcie, to nie jest, są złe perfumy. Ja tak do nich podchodziłam troszkę sceptycznie, ale myślę, że jeszcze raz się nad nimi pochylę. Wszystko zapakowane atrakcyjnie. Attraction Sensation. No, sensation to jest ostatnie słowo, które się w polityce pojawiło. Jest to taka gra słów trochę z nazwiskiem z jednej z kandydatek na prezydenta. No, także sensation, temat ciekawy. Będę wąchała. Tak, przyznaję, nie doceniłam tych perfum Attraction. Słuchajcie, tu jest tego chyba sporo. Także, o, jest coś w tym papierku zawinięte. Kolejna rzecz, chyba Boss Orange. Tak, oj, też bardzo lubię te perfumy. I one naprawdę do pracy sprawdzą się znakomicie też. Boss ma dużo takich perfum, które łatwo zlekceważyć, ale naprawdę sprawdzą się. Tak, bardzo, bardzo przyjemny zapach. Także tak, otwieramy. A tu znowu coś jest z boku. Angel Muglera. Też pani mówi, uwielbia ten zapach, ale do pracy się nie sprawdzi. Ma te swoje wypróbowane bodajże Coco Mademoiselle, pani Maria i yy, chyba Chloe. Także jeśli pani Maria zechce się ujawniać, to proszę w komentarzu dać znać. Bo przyznaję, że nie dopytałam, czy mogę się powołać na imię i nazwisko. Także słuchajcie, no, a zabezpieczone porządnie. No, to jak ludzie zabezpieczają perfumy, to jest po prostu też sama w sobie ciekawa opowieść. A to jest ten cudowny flakonik do torebeczki. Angel. Ach, cieszę się. Nie miałam dawno tegoż możliwości wąchania pełnowartościowego flakonu współczesnej edycji. A to są perfumy wybitne. Co by o nich nie powiedzieć. Bardzo, bardzo dziękuję. Cieszę się, że mam ten flakonik, że mogę potestować, bo mówię, mam wersje vintażowe i tak sobie wącham, trochę mi ich żal, tak raz na, w sumie to powiem wam, że raz na rok czasem gdzieś zaaplikuję sobie, ale zawsze z dużymi wyrzutami sumienia. A taka wersja współcześniejsza, choć może nie do końca bardzo współczesna, bo tu już troszeczkę ten kolor się zmienił. Także może już też gdzieś tam u kogoś był, ale to tym lepiej. Perfumy moim zdaniem najlepiej pachną tak po roku dwóch od kupienia. I kolejna rzecz, uuu, też Guerlain. Mon, nie, nie mam Guerlain. La Petite Robe Noire, ale która edycja? Nie wiem, bo ich było wiele. La Petite Robe Noire, może wersja podstawowa. O, jaki fajny flakon do testowania. Cieszę się bardzo. Zaraz sprawdzę, czy tu będzie widać, która to jest. Nie, E D T po prostu. Bo tych sukienek było wiele tutaj na tych, na tych flakonikach. Także no.
Bardzo, bardzo miła niespodzianka. Bardzo potrzebu- potrzebowałam do testów właśnie tych perfum, bo przyznaję, że troszeczkę mi się tam już... No, mam wersję vintage, po prostu, no szkoda ich, bo też nie chciałabym, wąchawszy tę wersję vintage, bo tam zawsze są minimalne zmiany wprowadzone. Zresztą słuchajcie, składnik naturalny pozyskiwany dziś to tak jak w winie, a sprzed kilku sezonów może być zupełnie, albo inaczej, dość znaczące różnice zapachu. To nie wiem, nie znam koreczka. Czy to jest Avon? Chyba tak, coś dla dzieci z pszczółkami. Słuchajcie, wczoraj był chyba Światowy Dzień albo pszczół, chyba tak. Także może go jeszcze zdążę uwiecznić. Mam tutaj naniesione tego Angela i w zasadzie niewiele. On mi się tu wybija spod spodu. Będę testować, będę wąchać, sprawdzę w opisie, co tam było. Tutaj znowu Boss. Ach, to jest, to są bardzo udane perfumy. Mam flakonik takiej wersji Absolue, nie wiem, która to jest wersja. Magnetic. A dobrze, zobaczymy. Te perfumy są robione konsekwentnie, ponieważ mają taką stałą strukturę. Mon Guerlain też jest to fantastyczną linią. I potem jest coś tam dodawane, niewiele, ale zmienia, a jednak czujemy, że to jest ten zapach nasz znajomy, który pokochaliśmy kiedyś tam. Także ten Boss The Scent sprawdzę, wrócę do niego na pewno, bo już mam dwa flakony. A może zaglądnę jeszcze raz. Ja już nie pamiętam, co to... A wiem, tam była taka opowieść na temat takiej nuty lekko brzoskwiniowej. Jest taki kwiat, właściwie drzewo, nazywa się osmantus i ono pachnie właśnie tak. Kto chce wiedzieć, jak pachnie osmantus, to jeszcze do niedawna marki Oriflame z tej ich linii taki, w takich prostych flakonikach była, były perfumy o zapachu osmantusa. Z tej samej linii, z której jest bez, lawenda, no i jeszcze parę innych. Ach, naniosę na dłoń. Ciekawa jestem tego zapachu. Tu naprawdę marka zrobiła to, dobrze to pachnie. Mm. Powiem tak, na co dzień wszystkie te perfumy Bossa to są takie niezawodne perfumy na co dzień. Może nie do każdego miejsca pracy, bo coraz więcej się mówi o ograniczeniach perfum w miejscu pracy i zapachów wszelakich. To jest to Tesori Oriente. Wygląda mi na tego Bianco... Tak, tak, to są świetne też perfumy. Takie czystościowo-mydełkowe, bardzo przyjemne. Ale też taki trochę puderek. Także myślę, że świetne perfumy dla siebie, do pracy to różnie. Obserwujcie, jak ludzie reagują. Zawsze można rozmawiać o perfumach, pytać ludzi tak dyskretnie. Wtedy nawet jak użyjecie czegoś cięższego, ale porozmawiacie z ludźmi, zapytacie, to myślę, że Jeżeli poczują się częścią, jakby poczują, że ich zdanie wzięliście pod uwagę, to mogą nawet lepiej znieść wasz zapach. No najtrudniej jest w momencie, kiedy osoba, za którą nie przypadamy, no, ma jakieś takie bardzo charakterystyczne perfumy, to potem nawet to się przeradza w traumę. Słuchajcie, wiecie co to jest? Ja te perfumy wąchałam, znałam od lat, a oni zaktualizowali Davidoff Cool Water Woman. Zaktualizowali materiały prasowe i tam była informacja, że to jest konwalia i melon. No to idealne perfumy na teraz. Konwalia i melon. To jest pomysł. Coś tu, słuchajcie, wygląda jak Yves Rocher. B S Flowers. Nie znam tego zapachu. Ciekawe, czy do czegoś nawiązuje. Spróbuję zgadnąć. Pewnie polegnę. Ale zobaczymy. Czy moje zwierzęta wzięły się do pracy i tutaj pracują w tle? Chyba nie bardzo. A idzie, idzie pierwszy. Kitku, a kitku. To ten, co ostatnio się ciągle przymilał, ale chociaż mu przeszła faza na przymilanie się. Pachnie jakoś tak truskawkowo, owocowo. Wiecie co? Nie, już wiem. Pachnie troszeczkę jak ten Dolce Gabbana cesarzowa, L'Impératrice. Chyba. Po pierwszej sekundzie to się wszystko może zmienić. Co tu jeszcze mamy? O, słuchajcie, jest, jest grubo. Hermes. Nawet jeśli sam flakonik, to też bardzo się cieszę. Elixir des Merveilles. Bo mało mam Hermesa. Ja mówię Hermes. Jakoś tak mi yy, zostało. Też wydaje mi się, że mało ludzi ma świadomość tego, że tam jest Hanieme i tak dalej. Słuchajcie, tu jest coś do powąchania. Hmm. To sporo. Cieszę się bardzo. Mm. To chyba by teraz wypadało zrobić sobie helikopter. Elixir des Merveilles. Może za rzadko na moim flakonie. O, jakaś nuta się ciekawa wybiła. Dużo się mówiło o tej pomarańczy, ja jej nie czułam. Powiem tak, ja ostatnio bardzo dużo Wam mówiłam o perfumach tejże marki Twilly. One są fantastyczne, one są przyjemne, ale jeśli pracujecie w pewnej grupie, to tamte perfumy, tak jak mówię, też trzeba było z grupą przykonsultować. Rozmawiajcie, pytajcie ludzi. Niech ludzie mają takie poczucie sprawczości. Czy nie za dużo, może będę mniej. Może próbujcie jakoś tak obłaskawić. Może są takie osoby, którym to przeszkadza, albo są takie, które w ogóle nic nie mówią, ale może zapytane tak subtelnie. Próbujcie, zacznijcie rozmowę tak subtelnie. Czy perfumy przeszkadzają? To te moim zdaniem by nie przeszkadzały.
Ja w ogóle uważam, że ten Elixir des Merveilles to jest piękny unisex. Powiedzcie, co o tym sądzicie, ja do tego zapachu wrócę i powiem, czy nie będę musiała odszczekać tego. Teraz tak, tu są papiereczki. No jest tego trochę. No, Pani Mario, bardzo, bardzo dziękuję. To są rarytasy, bezdyskusyjnie. Pani Maria mi chyba wszystkiego nie pokazała. A nie wiem, co to jest. Słuchajcie, to jest coś ciekawego, bo po prostu tego nie znam. Żor, nie, Gorgee de Soleil, Fleur, kwiat migdałowca i jaśmin. sto procent naturalny z Francji. Widzicie, może jakaś marka własna francuska. No, bardzo przyjemne. Jeszcze zacznę od koreczka. Wiem, że to jest mało miarodajne. Wiem, że bywają głosy, że takie obwąchiwania koreczka jest, są nieprofesjonalne, ale ja potrafię nawet zdiagnozować perfumy, czytając o nich nuty. Bardzo ciekawa rzecz, słuchajcie, tak to wygląda. Jeszcze raz. Kto nie mógł doczytać, niech sobie zatrzyma. Ja do tego zapachu jeszcze wrócę. Coś tu jeszcze jest, słuchajcie, same niespodzianki. Takie otwieranie. Zgadujemy. Coś okrągłego. Co to może być? Słuchajcie, kuleczka. Kuleczka z koreczkiem. Dobra, nie będę ani siebie, ani was. Aha, nie zn- znam ten zapach z przestrzeni internetowej. Nie wiem, czy miałam okazję wąchać. Już mówię. Calvin Klein Downtown. Także zobaczymy, wrócimy. Czy na coś... Dobrze, naniosę na ten papierek, w którym to będzie mój bloterek ogrodowy. To będą też chyba perfumy do pracy. Owocowo-drzewna frakcja, moim zdaniem. Dość mocno się wybija, ale ten papier ma zapach. Także dajemy spokój na razie takim testom znowu. Coś prostokątnego, płaskiego, zgrabnego. Narciso Rodriguez for Her. No to już, słuchajcie, nie ma zmiłuj się. Będę się musiała z tym zapachem zmierzyć. Która to wersja, nie wiem, jest ich mnogość. Marce trzeba przyznać, że jest konsekwentna. Wypracowała ten swój charakterystyczny styl tychże flakonów. Zaczynali bodajże od tego czarnego, potem była woda toaletowa różowa, było Narciso Rodriguez for Her, a potem były kolory i na jakimś etapie pojawiły się, bo to jest prostokąt, coś w rodzaju takiej kosteczki i chyba jeszcze był jeden, jeśli się nie mylę, taki zupełnie odbiegający od tego. Narciso Rodriguez for Her. Nie ma informacji, to poczytam sobie. Ten w przeźroczystym flakoniku to pewnie woda toaletowa już była. Była chyba w tym różowym, a zobaczymy. Słuchajcie, co tu jeszcze jest? To już będzie chyba ostatni flakonik. Jeszcze są jakieś saszetki. Saszetka Matin Blanc Yves Rochera.
Nie wiem, czy wąchałam. Floral Fresh, świeży kwiatowy. Matin Blanc. Nie wiem, nie wiem. Muszę sprawdzić jeszcze raz. I ostatni duży flakonik Exotic Musk Artiscent. To jest chyba ten mleczny. To jest taka bardzo ciekawa linia z, z Rossmanna i ten był chyba taki bardzo, bardzo charakterystyczny. Później wiem, że ludzie go szukali w internetach, także cieszę się, że mam jeszcze jeden. Ja sobie kupiłam pięćdziesiąteczkę na promocji. On chyba nawiązywał do którychś perfum Toma Forda, ale bardzo często testery Toma Forda są puste. No tak, to jest to mleczko. A teraz pachnie dobrze. Także jak szukacie perfum mlecznych, to nie znajdziecie perfum, których jest więcej mleka w mleku. Nawet flakonik mleczny. Także słuchajcie, nie że z pazerności, ale coś tam jeszcze chyba jest. Tak muszę pozaglądać. Jest to ciężkie. A jest! Znaczy to był przedostatni. Jeszcze coś jest. Słuchajcie, coś długiego. Coś tam wypadło. A, Annayake. <coughs> Pour Elle, a wersja light. Nie znam, nie testowałam. Zobaczymy. To już chyba będzie koniec. Także pudełko w pudełku, taka jak coś wypadło właśnie. Jest próbeczka chyba jakaś. Słuchajcie, Chloe Love E D P. Ja wiem, o które tu perfumy chodzi. Albo to jest ta słodziutka wanilia, a to szkoda, nie chcę nanosić, bo ten Love z tymi, w tym flakoniku z łańcuszkiem jest genialny, ale jeszcze jest... Aha, Love Story. Love Story to jest dla mnie troszeczkę trudniejsza opowieść, ale to są perfumy ciekawe, zasługujące na to, żeby... Jeszcze są próbeczki, żeby się nad nimi zatrzymać. Natomiast ten Chloe Love to jest unikat. Vanderbilt, Miss Vanderbilt. Chyba nie mam tego flakonika. Armani Code Parfum i Avonowski. Powiem tak, te Avonowskie próbki to po prostu nie cierpię ich. To jest tak, Attraction for Her. Attraction for Her, czyli ta wersja podstawowa. Tu miałam tą wersję wyborczą Sensation. Także for Her, tak, jest niezła ta, ta wersja podstawowa. To teraz tak, żeby mi te próbeczki nie zginęły. <clears throat> Tak, tutaj do mniejszego pudełeczka dajemy drobiazgi, żeby się nie pogubiły. Także bardzo, bardzo dziękuję pani Marii. Bardzo bogata i zacna paczucha. Słuchajcie, wyjmuję, bo to, żeby zasłonić papierkami. Jeszcze sprawdzam. A są jeszcze, słuchajcie, próbki. Dobrze, idziemy dalej. A chciałam te perfumy przewąchać. Słuchajcie, dwie próbki chyba. Aha, Atkinson's. Y, The Other Side of Oud. Ojej, <laughs> nazwa y, powinna mnie zmotywować. Inna strona udu. Mm. Rzucajmy monetą, czy przetestujemy teraz tą inną stronę udu. Dolce Gabbana, ten męski z tą literką K w koronie. The Only One.
Dolce Gabbana. Który to jest ten The Only One? Czy jest ten złoty? Nie wiem, ale dobrze, weźmiemy inną stronę udu. Marki Atkinsons. To jest marka z tradycjami. Ich lawender jest po prostu słynny. Ja wam miałam o tym Atkinsonie film zrobić. Wiecie, że w lalce Prusa jest wspomniany ten lawender od Atkinsona. Chyba kiedy po raz pierwszy Izabela Łęcka przychodzi do tego sklepu Wokulskiego, rozmawia, albo ktoś... W każdym razie w tym sklepie jest rozmowa o lawendzie od Atkinsona. I teraz mi się to przypomniało, że ja miałam wam o tym film zrobić. Dobrze, próbujemy Atkinsona inną stronę udu. Boję się. Nie chciałabym, żeby się z czymś innym wymieszał, bo się zrobi opowieść nieprawdziwa. To dobrze, dajemy na, nad, na przegub. Tu mam jeszcze nie yy, napachnioną skórę. Idziemy dalej. Trochę się boję już wąchać. No zaczyna się, jest to, chyba jest to grzeczniejszy ud. To ja jestem za takim udem. Taki bardziej ziołowo-niszowy, powiedzmy, zapach, taki jak wejdziecie do perfumerii niszowej. Czyli wymieszane te wszystkie ingrediencje, takie najbardziej wyraziste, czyli ten sandałowiec, on jest chyba sandałowcem z Australii. Wszystkie przyprawy takie właśnie orientalne. No nie wiem. Nie jest to taki ud, który rzeczywiście tak powala od pierwszego powąchania. Dam mu jeszcze szansę, ale chyba gdzieś może naniosę tutaj, tylko tu mi się z tym Mon Guerlain może, ale damy jeszcze raz. Nie no, chcę się temu przyjrzeć, bo chyba rzeczywiście jest to inna strona udu. Jeszcze raz. Chcę wracać do tego zapachu częściej. Ja tam nawet jakąś taką nutkę kwiatową wyczuwam. Trochę selerową. Ud oczywiście. I te wszystkie klimaty takie drzewno, taki zapach perfumerii niszowej. No zobaczymy, będę testować dalej. Także bardzo, bardzo dziękuję Pani Marii za fantastyczną, hojną przesyłkę. Wszystko to przyda mi się do pracy, do testowania. Ach, bardzo, bardzo dziękuję. A jeśli macie jakieś doświadczenia z tymi perfumami, może z tymi mniej znanymi, a na przykład jak ten, to dajcie znać, na co warto zwrócić uwagę. A ja pędzę testować właśnie te perfumy z pszczółką, bo był Światowy Dzień Pszczółki. Taki, tak się chyba nazywał, Dzień Pszczół. I chyba dzisiaj będę ten też testowała. Elixir des Merveilles. Także bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.